Fanfary, fanfary. Szanowni nerdzi, odcinek specjalny, a w zasadzie pierwszy z trzech odcinków specjalnych na kanale Nerd Tomek z okazji przebicia magicznej granicy 1000 subskrypcji. Zastanawiałem się, co mogę zrobić, żeby ten moment, wiekopomną chwilę w jakiś sposób uszlachetnić. No i stwierdziłem, że nie będzie żadnego giveawaya, no bo myślę, że mam coś lepszego, z czego skorzysta nie jedna osoba, ale być może nawet wszyscy widzowie mojego skromnego, małego kanału. Przede wszystkim bardzo Wam dziękuję wszystkim z tej listy, że jesteście, że poświęcacie swój czas cenny na oglądanie właśnie moich filmów i mam nadzieję, że tak jak do tej pory przynajmniej jedną ciekawą rzecz albo interesującą w tych filmach zobaczyliście, tak że będę Was też w stanie obdarzyć wartościowymi treściami w przyszłości. Na ten moment właśnie specjalnie z tej okazji pomyślałem sobie, że jest coś takiego, co jest o wiele więcej warte niż na przykład jeden zestaw, jakiś battle pack z klonami 501, który rozdałbym w jakimś śmiesznym konkursiku, bo wydaje mi się, że spora część z Was tutaj tworzy fajne rzeczy, podsyłacie Wasze własne konstrukcje, pokazujecie Wasze własne kanały. Wiem też, że w komentarzach przewija się sporo osób, które mają po kilkaset subów, po nawet więcej niż 1000 subów. No i ode mnie myślę, że zyskacie wszyscy wy, którzy chcecie robić coś fajnego na YouTubie, chcecie, żeby wasze filmy były oglądane częściej, żeby więcej ludzi subskrybowało, że zyskacie najwięcej, jeżeli ja wam opowiem, jak to wygląda u mnie za kulisami, jak tworzę filmy, jak te filmy publikuję, co się stało takiego, że mój kanał w ciągu 5 miesięcy od 0 do 1000 subskrypcji dobił. No i jak to się stało, że w ogóle mam takie fajne komentarze, czasem, że moje filmy mają dobrą jakość i tak dalej, i tak dalej. No przede wszystkim ja nie jestem takim całkiem świeżakiem na YouTubie, bo to już jest mój trzeci kanał, który przebił granicę 1000 subskrypcji. Pierwszy kulinarny ma już ich około 140 tysięcy. No i ja też, czego pewnie nie wiecie, od 2008 roku zajmuję się blogowaniem kulinarnym i ogólnie tworzeniem treści w internecie, hobbystycznie, ale też zawodowo i biznesowo. No i patrząc z perspektywy tego, że moje filmy były wyświetlane już miliony razy na YouTubie, że mój blog kulinarny był odwiedzany kilkanaście milionów razy rocznie, nawet u szczytu swojej popularności, no to mam po prostu na tyle doświadczenia, że warto się tym podzielić i warto, myślę, że poznać z waszej perspektywy, jak wygląda tworzenie kanału na YouTubie w tym przypadku, kiedy ja przede wszystkim mam takie założenie, że chcę wam dostarczać jak najfajniejsze treści, ale chcę się też tym dobrze bawić.
I chcę znaleźć w przypadku właśnie takiego hobbystycznego kanału jak najlepszy balans pomiędzy tym, jak dużo czasu zajmuje mi wyprodukowanie takiego filmu w stosunku do tego, jakie są efekty uzyskiwane, czyli minimum czasu poświęcanego, maksimum efektu i gdzie tutaj znaleźć balans. O tym jest właśnie ten film. Co jest bardzo ważne jeszcze, zbieram w komentarzach pytania do Q&A, bo jeżeli macie do mnie jakiekolwiek pytania na dowolny temat i uzbiera się tych pytań przynajmniej kilka, no to nagram jeszcze osobny odcinek Q&A po prostu z odpowiedziami na wasze pytania. Także nie krępujcie się, zapraszam do komentarzy. No dobrze, więc jeżeli chodzi o mój proces produkowania, nagrywania filmów na YouTube, szczególnie na ten kanał właśnie o Lego i Star Warsach, no to moje założenie jest takie, że chcę, żeby to miało jak najlepszą jakość wizualną, żeby się to po prostu miło oglądało, żeby miło było mnie słychać w sensie jakości dźwięku, żeby on był wyraźny, przyjemny i tak dalej. Żebym mógł się skupić przy tym nagrywaniu bardziej na tym, żeby powiedzieć coś mądrego do kamery, a nie martwił się, że kurczę, czy cały sprzęt jest dobrze poukładany. Żeby czas potrzebny do tego, że jeżeli mam pomysł, to mogę usiąść i zacząć nagrywać, był no po prostu jak najkrótszy. Ja miałem taki moment, kiedy robiłem filmy dla klientów również na YouTubie, że przygotowanie całego ustawienia sprzętu i tak dalej to zajmowało nawet 2-3 godziny i zrobienie jednego filmu no, zajmowało nawet do 8 godzin, wliczając w to rozkładanie sprzętu i przygotowywanie całego setupu, nagrywanie i potem robienie porządku z tym wszystkim. No po prostu mnóstwo czasu. Ale no właśnie przy okazji tego kanału udało mi się wypracować taki system pracy, który powoduje, że wyprodukowanie jednego filmu, takiego jak na przykład ten, który teraz oglądacie, zajmuje mi mniej więcej tyle czasu. Pomysł to jest coś, co rodzi się w mojej głowie i potem przez kilka dni robię jakieś drobne notatki, tak żeby nie mówić do kamery na kompletnym freestylu, tylko żeby mieć, może gdzieś tutaj, o, patrzę sobie z boku kamery, gdzie mam laptopa z jakąś notatką i punkty, w których jest krótko napisane, no o czym ja w ogóle chcę w tym filmie rozmawiać z wami, tak? Więc mam tutaj małą ściągę i to jest coś, co zwykle tworzy się po prostu od samego początku, jak mam pomysł, do czasu, jak dany film, dany odcinek nagrywam. No jeżeli już mam jakiś konkretny pomysł i mniej więcej wiem, o czym chcę do tej kamery nawijać, no to udało mi się stworzyć taki setup, który jestem w stanie w dosłownie 3 minuty po prostu przygotować do pracy, tak? I polega to na tym, że przy biurku, przy którym normalnie pracuję, jeżeli jestem w domu, tak home office, moje biurko, przy którym pracuję, ale przy którym też sobie buduję jakieś zestawy Lego, przy którym oglądam YouTube'a i tak dalej, jestem w stanie przeobrazić właśnie w studio nagraniowe w dosłownie 3 minuty. Dzięki temu, że mam małą, sprytną kamerę, mam przede wszystkim małe, sprytne statywy, że mam pomiędzy kamerą i statywem takie szybko złączki, które pozwalają mi po prostu nawet oszczędzić czas na przykręcaniu śrubek, bo mogę jedną kamerę zamontować do trzech różnych statywów, malutkiego takiego tiktokerskiego, bardziej selfie sticka, czy nawet większego, poważniejszego takiego z firmy Manfrotto. No po prostu mogę to w ciągu sekund zamieniać wszystko ze sobą, a nawet mogę w ten sposób zamontować telefon. Mikrofon, który zawsze mam zamocowany gdzieś tam do biurka, wystarczy, że podpinam na USB do laptopa i z darmową aplikacją po prostu nagrywam dźwięk dobrej jakości. Więc jak już w 3 minuty poustawiam sobie wszystko, łącznie z tym, że odpalę taką fajną lampę, która jest tutaj gdzieś również za kadrem, ale którą zobaczycie właśnie w takich przebitkach za kulis, no to zaczynam nagrywanie. Nagrywanie przeciętnego odcinka, jeżeli chodzi o mówienie do kamery, zajmuje mi 10 do 15 minut, dlatego że właśnie wiem mniej więcej, co chcę powiedzieć i że są to tematy, no, którymi się po prostu interesuję, tak? Więc nie muszę się uczyć scenariusza na pamięć, bo po prostu gadam, co mi ślina na język przyniesie. A jeżeli macie jakieś wątpliwości co do tego, czy potraficie się wysłowić do kamery, czy potraficie powiedzieć coś mądrego, nie jąkać się i tak dalej, no to jest to przede wszystkim wszystko kwestia praktyki i oczywiście jakiejś tam nauki. Mi osobiście najbardziej w wejściu na jakiś tam wyższy poziom pomogła książka Krzysztofa Gonciarza Web Shows, czyli bardzo stara pozycja z jakiejś tam poprzedniej epoki YouTube'owej, ale myślę, że na dzień dzisiejszy nadal całkowicie aktualna, jeżeli chodzi o sam warsztat mówienia do kamery. Jeżeli chcecie się tego nauczyć albo chcecie to lepiej robić, no to mogę z czystym sumieniem polecić właśnie tą książkę Krzysztofa Gonciarza Web Shows, która kosztuje tam pewnie 3 dyszki, jeżeli jeszcze gdzieś jest dostępna. No i jeżeli już nagram to, co chciałem powiedzieć, to albo po tym nagraniu, albo czasem wcześniej, zanim gadam do kamery, poświęcam jakieś około 15 minut na nagranie tak zwanego b-rolla, czyli przebitek, czy tych rzeczy, które gdzieś tam pokazują z dużego zbliżenia jakieś elementy, czy na przykład czas, jak buduję jakiś zestaw, czy moje dzieci budują, czy jeżeli pokazuję cokolwiek, nie wiem, na ekranie komputera, tak, i widzicie jakieś screenshoty ze strony Lego i tak dalej, najczęściej są to rzeczy, które właśnie zbieram, nagrywam w ciągu dosłownie kilkunastu minut, które dokładają właśnie ten kwadrans do całego czasu produkcji jednego filmu. Kolejnym etapem produkcji takiego filmu na YouTube jest montaż i tutaj również, tak jak z gadaniem do kamery, no po prostu praktyka czyni mistrza. Ja w swojej karierze myślę, że zmontowałem już jakieś pół tysiąca filmów na YouTube i to tak minimum, a plus do tego jeszcze myślę, że spokojnie z 200 filmów dla klientów. I no to spowodowało, że jestem w stanie montować bardzo szybko, dlatego najczęściej taki powiedzmy 5 do 10 minutowy odcinek Film na ten kanał, na kanał Nerd Tomek, zajmuje mi jego zmontowanie w okolicach pół godziny, w granicach powiedzmy pół godziny do półtorej godziny, przy czym pół godziny to jest taki film, jak oglądacie teraz, a półtorej godziny to by był jakiś naprawdę bardzo skomplikowany 10 czy 15-minutowy film, w którym pokazuję dużo różnych rzeczy i mam na przykład, nie wiem, 100 plików z jakimiś zbliżeniami i mnóstwo jakichś, nie wiem, takich szybkich cięć do muzyki i tak dalej. Natomiast przeciętnie 30-45 minut to jest czas, który poświęcam na montaż. Montuję swoje filmy w darmowej aplikacji DaVinci Resolve. Wcześniej przerabiałem zarówno Adobe Premiere, zarówno Final Cut X Pro, iMovie na Macu, bezpłatny program i tak dalej. Natomiast DaVinci po prostu mnie osobiście przypadło najbardziej do gustu, dlatego że jest przygotowany profesjonalnych filmowców, więc jest mnóstwo fajnych materiałów i można w tym programie dużo zrobić, ale zarazem jest bezpłatny i próg wejścia do niego jest bardzo niski, no bo po prostu łatwo się nauczyć, jeżeli korzystacie tylko z jego podstawowych funkcji. Bardzo łatwo się odnaleźć, szczególnie jak już mieliście doświadczenie w jakimkolwiek innym programie. No i ja w zasadzie potrzebowałem dosłownie jednego czy dwóch filmów, żeby nauczyć się montować właśnie w tym oprogramowaniu i przesiąść się z poprzedniego. Kolejne kilkadziesiąt minut w całym tym procesie zajmuje mi przygotowanie miniatury, tytułu i opisu filmu, które będą potem widoczne na YouTubie. Jeżeli jeszcze tego nie wiecie, to przede wszystkim miniatura i tytuł filmu to są dwie takie rzeczy, które mają gigantyczny, jak nie największy wpływ na to, jak dobrze wasze filmy się oglądają i jak szybko wasz kanał się rozwija. Jeżeli nie poświęcacie na przygotowanie miniatury i tytułu odpowiednio dużo czasu, czyli myślę, że to spokojnie mniej więcej można porównać, że tyle czasu, ile zajmuje Ci nagranie i zmontowanie filmu, to również tyle czasu powinieneś poświęcić na przygotowanie jak najlepszego tytułu i miniatury, bo tylko wtedy tak naprawdę nawet najlepiej zrobiony film będzie w stanie swój potencjał gdzieś tam wykorzystać i przebić się na YouTubie, jeżeli właśnie dotrzymają mu kroku miniatura i tytuł. Ale to jest tak naprawdę temat na zupełnie osobny film. Jeżeli mielibyście ochotę się dowiedzieć, jak to robić, żeby właśnie z pomocą miniatur i tytułów po prostu lepiej funkcjonować na YouTubie, no to jestem do dyspozycji, piszcie w komentarzach. No i jak już mam tą miniaturę i jak mam ten tytuł, najczęściej przynajmniej 3 do 10 wersji jednego tytułu staram się spisywać, jeżeli mam czas, do tego jakiś opis, no to zaczynam upload, tak? Upload i konfigurowanie wszystkiego już w samym upload i konfigurowanie wszystkiego już w samym YouTubie. To zwykle zajmuje mi mniej więcej tam powiedzmy pół godziny, żeby wypisać wszystkie słowa kluczowe i wypełnić dokładnie te 500 znaków, które możemy wykorzystać, żeby wszystko dobrze poustawiać, żeby przygotować playlisty, ekrany końcowe, jakieś karty dodać i tak dalej. No ja się staram poświęcać zawsze Po prostu dużo czasu na ten etap, żeby wykorzystać każdą najmniejszą możliwość, jaką YouTube nam daje, żeby ten film po prostu był zoptymalizowany. No i myślę, że to też na dłuższą metę popłaca i myślę, jestem pewien, że jeżeli o to nie dbacie, no to po prostu dużo tracicie, jeżeli próbujecie własny kanał rozwijać. Więc ta już finalna publikacja, powiedzmy, że zajmuje mi te 20-30 minut, no a potem poświęcam jeszcze przynajmniej pół godzinki po publikacji filmu, kiedy on już się pojawi do oglądania, na to, żeby po prostu rozmawiać z wami w komentarzach, żeby zaserduszkować te komentarze, które pojawiają się regularnie od osób, które regularnie komentują, no i generalnie gdzieś tam brać udział w dyskusjach i być częścią jakiejś tam mikrospołeczności, która wokół mojego kanału się powoli rodzi. Z tego co widzę, jest mi bardzo miło widzieć za każdym razem znajome awatary. W tym czasie, kiedy film już jest opublikowany przez pierwsze tam 30-60 minut, bardzo często zdarza się, że jeszcze mi przyjdzie na przykład do głowy jakiś pomysł, jak jeszcze ulepszyć tytuł, albo jak może zmienić miniaturę na to, żeby troszeczkę lepiej funkcjonowała. I to jest taki moment, w którym po prostu nadaję jakieś tam ostatnie szlify. I podsumowując cały mój proces, jak widzicie, no przede wszystkim jest on nastawiony na to, żeby rzeczy działy się w odpowiedniej kolejności, na to, żeby wszystko zajmowało jak najmniej czasu, a to jest związane z tym, że staram się oczywiście też mieć porządek gdzieś tam w swoich projektach na dysku, że staram się mieć jakieś wzory tych miniaturek, tak żeby nie robić za każdym razem jej od nowa, tylko mieć na przykład dla recenzji zestawów już gotową, w której podmienię zdjęcie, podmienię grafikę, może jakiś napis dodam, ale mniej więcej korzystam zawsze z tego samego szablonu. Jeżeli chodzi o oprogramowanie do miniaturek, no to ja korzystam akurat z Photoshopa, bo już od wielu lat po prostu jest to moje podstawowe narzędzie graficzne, ale ostatnio też widziałem, że można cuda zrobić na przykład w programie Canva, czyli takim edytorze grafiki online, który jest również w wersji bezpłatnej dostępny, no i ma po prostu świetne funkcje właśnie pod robienie atrakcyjnie wyglądających miniaturek YouTube'owych. Jeżeli jesteście zainteresowani, jakim dokładnie sprzętem robię tutaj wszystko na swoim kanale, no to oczywiście listę znajdziecie w opisie pod filmem. To są linki do porównywarki cenowej, w której po prostu zobaczycie, jaki jest przekrój cen. Oczywiście to są też linki jakieś tam afiliacyjne, więc może się zdarzyć, że jeżeli dużo osób w nie kliknie, no to zarobię jakąś złotówkę, a może nawet dwie, więc będę miał na kilka nowych elementów Lego do moich makiet. Jeżeli chodzi o to, co jeszcze bym mógł tutaj ciekawego powiedzieć, to tych tematów i detali różnych jest po prostu całe multum. I myślę, że ja bardzo chętnie będę kontynuował ten temat, ale może to już jest coś, co możemy zrobić w Q&A, bo jak będziecie mieli jakieś naprawdę konkretne, specyficzne pytania, no to po prostu nie będę się tutaj produkował na darmo i robił filmu, który trwa pół godziny. To, co tutaj chciałem przekazać w skondensowanej formie, to już zrobiłem i widzimy się w filmie numer 2 z specjalnej serii właśnie z okazji 1000 subów. No i w tym filmie zamierzam Wam opowiedzieć o tym, jakie są sposoby na to, żeby coś zarobić na małym i nie bardzo popularnym kanale YouTube'owym. Do zobaczenia. Hej!